Cześć, nazywam się Grzegorz Korzeniowski. Witam Cię serdecznie na mikroszkoleniu z cyklu Upraszczamy proste tematy w zarządzaniu. Od 20 lat zajmuję się tym tematem. Wspomagam firmy i organizacje pozarządowe w tym, aby działały lepiej, skuteczniej i bardziej efektywnie. Dzisiaj porozmawiamy na temat interesariuszy w projekcie. Na początek postaram się przybliżyć moją definicję interesariuszy w projekcie. Według mnie są to osoby, jednostki, które mają wpływ na projekt i są zainteresowane przebiegiem tego projektu. Co więcej, uważam, że to jest kluczowy, startowy element przygotowanie listy interesariuszy, czyli wypisanie wszystkich grup interesariuszy, a potem, jeżeli personalnie jesteśmy w stanie wskazać i zaszeregować do tych grup osoby, które są rzeczywistymi interesariuszami, to warto jest wypisać i stworzyć taką listę na samym początku, ponieważ w dalszej części prowadzenia projektu da nam to wprost narzędzie do tego, aby wiedzieć, jak poruszać się w relacjach, które będą łączyć nas z interesariuszami, nas jako kierowników projektów, ale także będą łączyć nasz projekt. Co więcej, skoro z definicji to wynika i w rzeczywistości tak jest, że część tych interesariuszy będzie miał większy lub mniejszy wpływ na projekt, to jako kierownicy projektu, jeżeli odpowiadamy za jego cały przebieg, powinniśmy żywnie być zainteresowani zarządzaniem tymi relacjami. Właściwe zmapowanie interesariuszy pozwala nam także stworzyć strategię na później, właśnie jak tymi relacjami z interesariuszami zarządzać, jak budować przepływ informacji, a także jak zarządzać ryzykami, jakie mogą wystąpić, właśnie tymi ryzykami, które będą wynikać z relacji między interesariuszami a projektem, który prowadzimy. Pierwsza grupa interesariuszy to sponsorzy projektu. Są to osoby, osoba lub organizacje, które inicjują, finansują i popierają projekt, mają bezpośredni wpływ na to, jakie są cele realizowane poprzez projekt i jaki zakres projektu będzie do zrealizowania. Sponsora projektu bardzo często nazywam ojcem projektu, dlatego że to on powołuje projekt do życia i podejmuje na starcie kluczowe decyzje dotyczące tego, jak projekt ma się rozwijać. Sponsor projektu czasami także ma wpływ dosyć decydujący na to, jaki jest przebieg projektu, ponieważ jeżeli sponsor projektu będzie kimś, kto będzie mocno zainteresowany projektem, a sponsor projektu finansuje projekt, no to wtedy może wpływać na to, w jakim kierunku będzie projekt się rozwijał w trakcie jego realizacji. Warto wziąć pod uwagę to, jaka łączy nas relacja ze sponsorem projektu i jakie ryzyka z tej relacji wynikają. Warto też przygotować sobie odpowiedni sposób komunikacji i odpowiednią strategię na pracę ze sponsorem projektu. Co ważne, zazwyczaj sponsorowi projektu zależy także na sukcesie tego projektu i jest mocno zainteresowany tym, aby rezultaty projektu były jak najlepsze. Kolejni interesariusze to zespół projektowy. Są to osoby, które wykonują prace projektowe i dostarczają produkty lub usługi projektu. Są to wszystkie osoby dedykowane do pracy ciągłej przy projekcie. Trzymając się tej właśnie definicji, będzie łatwo zaszeregować odpowiednie osoby do tej grupy zespołu projektowego. Kierownik projektu. Niezmiernie ważna osoba, ponieważ jest to osoba odpowiedzialna za planowanie, realizację i kontrolę projektu oraz za zarządzanie zespołem projektowym i za zarządzanie interesariuszami. Jest to osoba także odpowiedzialna za zamykanie projektu i jego ewaluację. Rola, odpowiedzialność kierownika projektu polega na tym, iż na jego barkach spoczywa osiągnięcie założonych celów projektu, wytworzenie danej usługi bądź produktu, który będzie spełniał określone wymagania, a w efekcie końcowym ma przełożyć się na zadowolenie klienta. Kierownik projektu musi również koordynować pracę podległego mu zespołu, zarządzać czasem, budżetem, zakresem i jakością prowadzonego projektu, jakością wytwarzanych usług, jakością wytwarzanych produktów. Osoba ta musi także komunikować się z interesariuszami, komunikować się ciągle ze swoim zespołem i co najważniejsze, odpowiedzialna jest za rozwiązywanie problemów, które będą się pojawiać w trakcie realizacji projektu. To jest niezmiernie ważne, dlatego że kierownik projektu nie może udawać, że dany problem nie istnieje, jeżeli już spotkał się z tym problemem i ten problem wystąpił. Jego odpowiedzialnością jest wręcz natychmiast zajęcie się rozwiązaniem problemu, doprowadzeniem do tego, aby problem został rozwiązany po to, żeby projekt na tym nie ucierpiał, żeby projekt mógł być kontynuowany. Specjalista. Specjaliści to kolejna grupa interesariuszy. Są to osoby posiadające wysoką wiedzę i umiejętności w danej dziedzinie, w danym obszarze prowadzenia projektu i są odpowiedzialni za konkretne wykonywanie zadań lub części projektu. Konsultant. Z konsultantami jest tak, że świadczą pracę albo w sposób ciągły dla projektu, albo dorywczo są zapraszani tylko do pewnej części projektu, chociażby wtedy na przykład, kiedy występuje jakiś problem, z którym kierownik nie może sobie poradzić. Są to osoby, które świadczą pomoc lub poradę w zakresie dokładnie tylko i wyłącznie swojej specjalizacji i swojego doświadczenia. Kolejna grupa to klienci i użytkownicy.
Są to osoby, które będą korzystać z produktów lub usług wytwarzanych przez działania projektowe. Czasami bywa tak, że klient i użytkownik to ta sama osoba. Czasami natomiast bywa tak, że są to odrębne grupy osób. Wyobraźmy sobie taki przykład, że miasto Wrocław chce zbudować plac zabaw dla dzieci. W tym wypadku, uruchamiając ten projekt, zamawiając plac zabaw dla dzieci, zbudowanie takiego placu, miasto Wrocław jest klientem. Natomiast użytkownikiem tego placu zabaw na samym końcu będą dzieci. Kolejna grupa interesariuszy w projekcie to dostawcy. Są to osoby lub organizacje, które dostarczają sprzęt, materiały, zasoby i niezbędne usługi do realizacji projektu. Następna grupa to partnerzy. I są to znowu osoby lub organizacje, tym razem takie, które współpracują z projektem w celu osiągnięcia wspólnych korzyści lub wspólnych celów przy realizacji danego projektu. Następna grupa to władze. Dosyć ważna grupa, jeżeli chodzi o interesariuszy, ponieważ są to osoby lub organizacje, które mają władzę regulacyjną, prawodawczą lub nadzorczą nad projektem i także otoczeniem tym, w którym projekt jest prowadzony. Następna grupa to media. I znowu są to organizacje lub osoby, tym razem takie, które mają informować opinię publiczną o projekcie lub jego rezultatach. W końcu dochodzimy do kolejnej, niezmiernie ważnej grupy, która często jest gdzieś pomijana i nie określana, nie wypisywana na liście interesariuszy, a mianowicie społeczność lokalna. Okazuje się, że przy większości sytuacji, kiedy uruchamiany jest dany projekt, społeczność lokalna ma znaczenie, ponieważ są to osoby i organizacje, które są obecne w miejscu realizacji projektu, albo są to osoby i organizacje, które w jakiś sposób są dotykane poprzez realizację projektu, czyli projekt ma bezpośredni wpływ na te osoby lub organizacje. Ok. Określiliśmy sobie główne grupy interesariuszy. Powiedzmy, że poszedłeś jeszcze dalej i masz już nawet określone personalnie osoby, które w skład tych grup wchodzą. Masz to wypisane na liście. Masz tą listę i co dalej? Ja proponuję w tym momencie zrobić podział na cztery grupy, tak aby stworzyć matrycę, która wskaże nam, zaszereguje nam interesariuszy do grup, w których będziemy mieli zaszeregowanych interesariuszy pod względem zarówno tego, jak duży wpływ mają na projekt i zarówno w stosunku do tego, jak duże zainteresowanie mają wśród swojej grupy tym, jaki jest przebieg projektu. Po tym, jak zrealizujesz tą matrycę, kolejnym krokiem, który warto zrobić, to stworzyć listę powiązań między interesariuszami, listę powiązań między interesariuszami a projektem i także listę powiązań między interesariuszami, projektem a Tobą jako kierownikiem projektu. Dzięki temu będziesz mógł się zastanowić, w jaki sposób przygotować własną strategię na zarządzanie relacjami, które łączą Cię z interesariuszami. Jak zrobić taką matrycę? Spójrz proszę. Na osi X mamy określony wpływ. Startujemy od zera, gdzie wpływ jest niski, idąc dalej w prawo do momentu, kiedy mamy grupę osób, grupę interesariuszy, którzy mają wysoki wpływ na przebieg projektu. Natomiast oś Y zawiera zainteresowanie danej grupy przebiegiem projektu. I tak samo od niskiego zainteresowania do wysokiego. Zacznijmy od miejsca, gdzie zaszeregujemy interesariuszy, którzy mają duże zainteresowanie projektem i mają duży wpływ na projekt. I tu mogę podpowiedzieć, że ci interesariusze od samego początku do końca prowadzenia projektu są bardzo ważni. Dlatego doradzam, aby zbudować z nimi dobre relacje i być z nimi w ciągłym kontakcie. Kolejna grupa to grupa, która ma w dalszym ciągu wysoki wpływ na przebieg projektu, ale ma niskie zainteresowanie tym, jak ten przebieg projektu wygląda. To jest taka grupa, która jeżeli projekt będzie dobrze przebiegał, prawdopodobnie nie będzie w ogóle ingerować w to, jak ten projekt jest realizowany. Dlatego warto jest działać w taki sposób, aby ta grupa była po prostu zadowolona z przynoszonych efektów, zadowolona z osiągania kamieni milowych, zadowolona z osiągania poszczególnych celów, które są wyznaczone w projekcie, a także z efektu końcowego. Kolejna grupa to grupa, która ma wysokie zainteresowanie przebiegiem projektu, natomiast ma niski wpływ na projekt. Tutaj doradzam, aby od czasu do czasu raportować, informować interesariuszy z tej grupy i trzymać z nimi kontakt taki od czasu do czasu, taki, który będzie dogodny i dobry dla Ciebie, a także dla nich. I ostatnia grupa to grupa, która ma niskie zainteresowanie przebiegiem projektu i niski wpływ na sam projekt. Warto jest obserwować, jak wyglądają relacje i kontakty z tą grupą i de facto reagować tylko i wyłącznie na bieżąco. W momencie, kiedy pojawia się coś, jakaś informacja, pojawia się jakaś interakcja z ich strony, wtedy warto od razu na bieżąco w odpowiedni sposób odpowiedzieć.
Podsumowując, po pierwsze, stwórz listę grup interesariuszy. Po drugie, zrób matrycę wpływ zainteresowanie. Po trzecie, stwórz listę powiązań między interesariuszami i projektem. Po czwarte, przygotuj na tej podstawie własną strategię budowania relacji z poszczególnymi grupami. Jeżeli odrobisz tę lekcję wcześniej, jeszcze przed wystartowaniem projektu, pozwoli Ci to ominąć wiele problemów, które po prostu się nie wydarzą, bo będziesz wiedział, jak wchodzić w interakcję z ludźmi, którzy mają wpływ na projekt i którzy są zainteresowani projektem, który Ty prowadzisz. Na dzisiaj to koniec naszego mikroszkolenia. Jestem przekonany, że stworzenie listy interesariuszy na początku, na starcie projektu, takiej kompletnej listy, o której dzisiaj mówiliśmy, przyniesie Ci pozytywne efekty w zarządzaniu. Trzymam za to bardzo mocno kciuki. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnym mikroszkoleniu. Cześć!